Cześć, dzisiaj pokażę prostą metodę do tego, żeby zmieniać na rozszerzenia wielu plików naraz. Kiedy nam to się może przydać? To może nam się przydać w momencie, kiedy na przykład uzyskujemy pewne dane z dysków i te dane przeważnie są w jakimś jednym rozszerzeniu, którego system nie rozpoznaje. Na przykład, dla przykładu zrobiłem tutaj taki folder z plikami i przykładowo klikając dwukrotnie system nie wykrywa, jaki to jest plik i sugeruje, żeby tutaj podać mu powiedzmy program, który ma to otworzyć. My to wiemy na przykład, że to jest na przykład zdjęcie, to możemy sobie zrobić przykładowo zmianę tego rozszerzenia manualnie, no ale to wymaga od nas takiego monotonnego działania, żeby zmienić nazwę tylu plików w jednym folderze, nie? Można to sobie bardzo przyspieszyć. Do tego potrzebny nam będzie wiersz poleceń systemu Windows. Wychodzimy sobie nad folder nadrzędny, klikamy prawym przyciskiem myszy, znaczy klikamy na klawiaturze Shift, prawy przycisk myszy na danym folderze i wybieramy taką opcję otwórz okno polecenie tutaj. I wtedy od razu nas wiersz polecenia kieruje do tego powiedzmy okna, które chcemy, powiedzmy, w którym chcemy cokolwiek zmieniać. Lub możemy zrobić to też na innej zasadzie, po prostu uruchomić wiersz poleceń. Możemy tego dokonać poprzez klikając na klawiaturze Windows R i wpisując słowo CMD. Też mamy wiersz poleceń uruchomiony, ewentualnie klikamy tutaj w menu Start i wpisujemy sobie CMD. I również wiersz polecenia nam się uruchamia. Tylko że w tym przypadku musimy już przejść do konkretnego katalogu. Wiemy, że to jest na przykład dysk o nazwie G i folder test. Czyli przechodzimy sobie na dysk G, wpisując G dwukropek oraz przechodzimy do folderu cd test. No i wtedy jesteśmy już konkretnie w tym folderze, w wierszu poleceń. Teraz tak, naszym zadaniem jest, ażeby zmienić wszystkie rozszerzenia plików znajdujących się w tym folderze na JPG. Czyli wpisujemy taką komendę ren gwiazdka, gwiazdka, kropka, gwiazdka, spacja, gwiazdka, kropka, jpg. Enter. I jak widzimy, wszystkie pliki zmieniły się już na JPG i możemy sobie śmiało te pliki otwierać, nie? Natomiast jak widzimy, tutaj jest pewien problem, ponieważ nie jest to plik JPG, ani to jest jakieś nagranie i to wiem też, że to jest jakieś nagranie. Z tego co pamiętam, to było w MP3, a to było w chyba M4A, coś takiego. Więc też możemy posłużyć się komendą ren, zmieniając powiedzmy tylko te pliki, które chcemy. Tylko musimy wybiórczą nazwę zastosować, czyli wpisujemy komendę ren i początek nazwy pliku, czyli na przykład tutaj recording, to wiemy, że te wszystkie pliki, które są w M4A w rozszerzeniu, to zaczynają się na rec na przykład, nie? Czyli wpisujemy sobie rec gwiazdka, kropka, rozszerzenie JPG na gwiazdka.m4a. Enter. Jak widzimy, rozszerzenie nam się zmieniło. Spróbujemy uruchomić.
1, 2, 1, 2,
O, i plik nam działa. I tak samo w tym przypadku możemy wpisać komendę, czyli ren 2018 gwiazdka kropka jpg na gwiazdka.mp3. Enter. Jak widać, też te pliki nam się zmieniły na MP3.
1, 2.
Jak widać, pliki te też działają. Czyli w bardzo prosty sposób. Teraz jakbyśmy chcieli powrócić jeszcze do stanu wcześniejszego, czyli wszystkie pliki, żeby miały to samo rozszerzenie, to powtarzamy sobie po prostu tą komendę ren gwiazdka, kropka, gwiazdka na gwiazdka.jpg i automat TMP, przepraszam, TMP. I teraz powróciliśmy do stanu początkowego, nie? Ok, to by było na wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie pod filmem w komentarzach. Dzięki za uwagę.